Cześć, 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 witam wszystkich na odcineczku Sidsama. To jest live, la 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 la, co piątek o 18. Live, zapraszam was bardzo. Będziemy sobie tutaj razem grali. Już jest prawie 1000 osób, kochany YouTubie. Jeśli ty nie wiesz, że ja mam live'y, to się naucz, że o piątku o 18, co piątek o 18 mamy live'a z Sidsama. Live'ów będzie też więcej, będą w sobotę, w niedzielę, ale z innych gier, ze serwera sid sam, ze serwera, to jest super powiedziane po polsku. W piątki o 18 jest live. I teraz, kochani, uwaga, co będzie w dzisiejszym odcinku grane? W dzisiejszym odcinku grane będzie to, że przebudowujemy naszą łajbę, ponieważ nasza łajba uległa rozpieprzeniu, gdyż zalała ją woda, bo po prostu powiesiłem dwa mithaki i się zepsuło wszystko. No i po prostu musiałem ją rozwalić. I teraz przenosimy się całkowicie na ląd. Tam jest jak... W ogóle tak, wszystkich, którzy nie oglądali poprzedniego odcinka, czyli 8, proszę, żeby weszli i zostawili tam łapkę. W ogóle jest niesamowity komunikat. Michał powiedział, że jak będzie 10 tysięcy łapek pod filmem poprzednim, to pokażę ryja! Tak, pokażę ryja! Więc szybko wbijajcie na ósemkę i dawajcie łapki. YouTube'owi kochani, pamiętajcie, jeśli ktoś nie oglądał 8 odcinka, to koniecznie polecam. Dobra, a teraz do moich YouTube'owych Twitchersów, którzy są tutaj teraz ze mną. Kocham was i witam bardzo serdecznie. I jeszcze raz mówię, co będziemy dzisiaj robić. Więc tak, przenosimy się całkowicie na naszą wyspę, ponieważ będziemy budowali statek. I postanowiłem, że ten statek wybudujemy teraz na live'ie. Tak jest! Wielu z was mi to proponowało i ja właśnie po prostu słucham moich widzów i mówię tak. Oni mówią, ja ich słucham i mówię, chyba zrobię tak, jak oni chcą. No i tak mi wyszło, że tak zrobię. Gdzie jest skrzynka? Oszukali mnie znowu. Widzicie, drodzy youtubezowie? Widzicie? Wy oglądacie taki odcinek i myślicie sobie, o kurde, Sid go nagrywa sam. A to nie, bo ja go nagrywam na live i ze mną jest prawie 1500 osób. Dołączcie do tej całej gromady. Pamiętajcie też, kochani, to już mówię do was, moi live'owicze najdrożsi, najmilejsi, że ja mam różne takie, słuchajcie, fajne portale społecznościowe, niczym Ask na przykład. Ask me, po prostu ask me, rozumiecie? Ask me, możecie, bez problemu. Ja się nie obrażam. Pytajcie, zadawajcie pytania, ja na nie odpowiadam bardzo często. Wszystkie te aski i tak dalej właśnie znachorolog wam tu podsyła. Fantastyczny mój kochany moderator, bez którego nie byłoby tych live'ów, ponieważ on mi po prostu pomaga nad życie. Dobra, tych książek na razie nie będę tutaj łomotał, ale za to piecyki zbierzemy. Łajba nasza posłużyła nam niedługo, ponieważ ona była nieudolna, nieudaczna. Pytaliście mnie, dlaczego ja zrobiłem łajbę tylko z 200 klocków, skoro mogłem z 1000. I ja wam teraz powiem, że mieliście rację. Powinienem zrobić większą łajbę, szerszą i właśnie taką w dzisiejszym odcinku, na dzisiejszym live zrobimy.
Haha! Cześć! Ale obóz, patrzcie, jak to fajnie wygląda w ogóle. Hops. Czajcie? Obóz Sida leniwca! Haha! Sid melancholik! Sid melancholik? A co potrzebuję? Nie, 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 zaraz. Ja pierwszy raz w życiu będę naprawiał coś. Co tu potrzebuję? Diamentowy miecz potrzebuję. Koszt zaklęcia 20. I co? Aha, obrażenia 7, zrobimy taki. Nie, nie będę. Właśnie, mam 30 level, kurde. Ej, musimy wyenchantować sobie coś. Mam 30 level, wyenchantujemy coś, poczekajcie. A, dobra, to jeszcze zrobimy to. Ua, nie tu. Jeszcze muszę to zrobić tam. Bo tam jeszcze są te książki, to zrobimy jeszcze, postawimy więcej tych książek. I tu ulepimy po prostu jest ostatni ten, ile tu jest teraz level? Więcej książek, więcej książek. No i patrzcie, znowu zapomniałem, z czego się książki robicie. Czajcie, ja jestem daltonistą, dyslektykiem. Nie, no daltonistą jestem, ale dyslektykiem jestem turbo. Co wy tam piszecie? Brawo! Lak, co jest mądrzejsze od leniwca Sida? Wiecie co? Chyba tylko Google. <laughs> Ale śmieszny żart, Sid. Można mnie nazwać betoniarką, co? Mogę być waszą betoniarką? O, o, on this o, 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 o, o. Co mam enchantować? Kilof, spoko, kilof mam wyenchantowany. Książki! Dobrze! Tak jest. Jeden z wielu z was pisało mi: Sid, Gamoniu! I teraz patrzcie, robię facepalm. Michał, chodź no tutaj na chwilę, facepalm. Chodź na chwilę.
Czego ja mam? Co ty znowu ode mnie chcesz? Sid!
Chodź na chwilę, facepalm ci zrobię, chodź. Chodź, chodź, chodź. Przybliż się tu, no.
No i co? No i co?
Przybliż się.
No, przybliżyłem się.
<laughs> Facepalm! <laughs>
Sid, jeszcze raz mnie uderzysz, tak? I pójdę...
Dobra, idź, idź, idź do lodówki, schowaj się do lodówki, po live ci zawołam. <laughs> W ogóle, kochani, jesteśmy w trakcie ja, Michał i jego dziewczyna przeprowadzamy się do nowego mieszkania. Będzie unboxing mieszkania z perspektywy Sida, wiecie? <laughs> Kupię sobie taki samochód na ster i... Okej. Jedna książka... No i co, na 30 mam enchantować? Na jaki mam enchantować? Enchantujmy. Enchantujmy. Dobra, poszło na 30. O nie. Zaklęty ogień. I teraz mówicie, żebym tą książkę tu. To się tu robi? 31 level. Ale można dorzucić. Ej, mega. Mega! Pierwszym zadaniem jest naszym iście po drewno, bo mamy go za mało. A więc chodźmy na wyprawę. Drewno, słuchajcie, najbliższe znajduje się tu. Nie no, żartowałem, tam. Para pa pa para pa pa. Pi, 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 pi. Pa pa pi mi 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 mi.
W ogóle, mój kochany moderatorku, będziemy musieli pójść sobie na następne live'y, a w ogóle pamiętajcie o tym, że live'y są co tydzień w piątek i kochany mój moderatorku, będziemy musieli robić live'y jednak na TeamSpeaku, bo ten kurczę jest, Skype jest do kitu, do takich rzeczy, bo się mogę zawiesić czy coś. Do której live? No długo, długo. Palisz marihuanę? A po co? Co wy gadacie? Żadnych takich rzeczy. A. Słuchajcie, z marihuany, wiesz, ja nic nie wiem, bo nie paliłem nigdy w życiu i nie będę tego robił. Nie no, żartowałem. Nie no, nie żartowałem, właśnie ja nie paliłem nigdy, ale słuchajcie, Michał jest dorosłym człowiekiem i generalnie on wyznaje taką zasadę, że wszystko jest dla ludzi. Natomiast akurat narkotyki nie. Bo wszyscy mówią, tak, weź się ćpaj, jasne, spoko, możesz spać. Mogę spać? No pewnie wszystko jest dla ludzi, weź się zaćpaj, <laughs> weź się naćpaj się, no pewnie naćpaj się. Słuchajcie, z narkotykami jest taka sytuacja, bo mi Michał opowiadał, ja tego nie wiem sam, ale Michał mi opowiadał, ale sytuacja z narkotykami, właśnie, dobrze, pogadajmy o narkotykach. Na przykład marihuaniania albo jakieś inne kurde kleje. To jest sytuacja taka, że one nie wszystkie uzależniają. O, marihuaniana właśnie jest. Dobra, niedźwiedź, musisz zginąć. Sorry, ale nie pali się marihuany tu. To jest taka sytuacja, że marihuanina nie uzależnia w żadnym wypadku naszego organizmu. Nie, nie uzależnia. Pośrednio nie uzależnia, bo to wygląda tak, że jaramy trawę i człowiek jest, nie jest to jakiś twardy narkotyk i tak dalej. Oczywiście sama marihuana jest takim, no, oczywiście dużo tego gówna i syfu jest w tej marihuanie, ponieważ to jest tak jakbyś, jak zapalicie sobie jednego lolka, to jakbyście zapalili po prostu paczkę fajek. Jak rodzice palą, czy widzicie, jak ktoś tam pali, to paczka papierosów to jest jeden skręt marihuany. To jest strasznie dużo substancji smolistych, rakotwórczych. Gęba, wszystko no to nie jest mleczko. <laughs> Marihuana to nie mleczko, od marihuany psują się płuca, serduszko, wszystko. I teraz tak, jeżeli będziecie palić marihuanę, to oczywiście możemy stwierdzić, że marihuana jest niegroźnym narkotykiem, bo nic wam się no na pewno nie będzie działo, to będziecie mieli tylko zwałę, będzie wam się chciało jeść i będzie śmiesznie przez chwilę, ale jak palicie na dłuższą metę, to nawet już nie jest śmiesznie, tylko jest po prostu tak z dupy, tak siedzisz najarany taki i tak.
Zamuła. Ale dalej jakby organizm wam się nie uzależni. Natomiast akurat z marihuaną jest tak, w innych narkotykach to zupełnie się nie obeznaję, ale zaraz powiem wam, o co chodzi. Natomiast jest taka sytuacja, że psychika, od marihuany strasznie siada psycha, ponieważ wszystko nam się wydaje takie peaceful. Wszystko jest peaceful. To tak jakby ciągle grać w Minecrafta na peaceful, a potem ktoś by nagle włączył hardcora i okazuje się, że jednak życie nie jest takie łatwe. Ale nam się wydaje, że jest peaceful, że jest pokojowo, że przecież po co cokolwiek robić, jakaś praca, po co to komu, żyjmy jak na Jamajce bez pracy. Nie trzeba nic robić, opierdzielajmy. I uzależnia nam psychikę. Od takiego myślenia, robi nam z głowy takie coś, że spokojnie damy radę, przecież... Ej, zaraz, ja po otworu... Co jest, dlaczego? Dlaczego ta skrzynia się nie chce łączyć z tą... Kurde. A tak naprawdę życie przecież jest takie, że trzeba zapierdzielać, żeby cokolwiek osiągnąć w życiu. W życiu nie ma letko, w życiu, życie to nie je bajka, to je bitwa, pamiętajcie. Życie jest piękne i fantastyczne, ale trzeba bardzo dużo w życiu pracować. Nie wolno po prostu dawać sobie pozwolenia na to, żeby nie pracować. I teraz właśnie marihuana robi tak, że robi nam z głowy takie lenistwo, ale to jeszcze nie wszystko, kochani. Najważniejsze jest to, że marihuana później zaczyna przestawać nas satysfakcjonować. Palimy, palimy, palimy i robi się takie, kurde, no fajne jest to zielsko, chillaucik, taki kurde cen, ale tak kurde, coś więcej by się chciało i wtedy można się wwalić w narkotyki, bo może jakiegoś piksa sobie pierdzielnę, a dlaczego by nie? A dlaczego by nie pierdzielnąć? Bo ta jest pewnie skrzynka pułapka, której... Dobra, już nieważne. I zaczyna się branie narkotyków twardych. Najpierw jakieś LSD, jakieś kurde narkotyki nie wiadomo jakie, wymyślone, teraz jakieś dopalacze, gówna inne. Bierzesz to i się uzależniasz, a potem płyniesz, a potem nie oglądasz się, mija 5 lat, zanim się zorientujesz, że jesteś taki wychillowany, to się zestarzejesz i w ogóle wszystko. Dobra, idziemy dobra, koniec opierdzielania się, koniec się opierdzielania. Idziemy teraz przeszukać do końca to gunwo, które na odcinku 7, jeśli ktoś nie widział, to niech zobaczy. Walczyliśmy tutaj z epickim smokiem, a teraz na odważnego wbijamy tam, niczego się nie bojąc. Lucky, lucky sword, zaraz zabijemy kota. Nie, nie będziemy zabijać kota, bo to przecież jest głupota. Kurde, co jest? Wzięli mnie w clinch! Wzięli mnie w clinch! Wzięli Sida w clinch! Nie ma, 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 nie ma. Co, skąd mnie tak biją, kurde? Ała! Ała! Ała, odwalać się ode mnie, odwalcie się ode mnie, wszyscy. Och, dobra. Kurde, uciekaj, Sid, nie napij się.
Ach, cholera jasna, ciężko. Ciężko to widzę. Tam jest, stamtąd jest, atakują. Dobra. Nie. Kurde, nie, nie padnę, nie. No pij! No pij! Nie padnę! Nie padnę! Nie padnę! Nie padnę, nie padnę! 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 Nie! Nie! Sid bohaterski! Kurde, nie strasz mnie, Janek! O fa! O nie! O! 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 Bo jak robimy te buty, to wiecie, ile one złota pochłaniają, a ja chcę mieć te buty, żeby móc Lucky Blocka robić. I już pamiętam, wiem o tym, żeby nie bić się z tymi... Największy błąd jest bić się z tymi butami do skakania, bo one są fajne, ale... Dobra, tutaj drewno. I kury, kury, musimy znaleźć jeszcze jedną kurę, bo mam tylko dwa piórka. O, jest kura! No i proszę, i już. Proszę bardzo, jedna, druga, trzecia. Mamy trzy kury? Mamy. Dobra. Do obozowiska. Tak, to wystarczy, żeby uzyskać pióra. Mamy pióra? Mamy dwa pióra, ok. Pasuje. Mamy tu też pióra. Mamy tu gdzieś pióra były. Są, dobra. Wziąłem je? Wziąłem. Dobra. I proszę bardzo. Cztery pióra. I o to chodzi. Cloud sobie. Teraz sobie porobimy trochę tych lucky bloków. Haha, no nareszcie. Mogę tu pochować jeszcze was, rzeczy moje kochane? Tak, mogę. Dobra, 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 dobra. Masło, masło, wracaj do mnie. Tylko tyle masła jest? O cholera, jak mało zostało, masakra. No to porobimy se lucky bloki, chyba nie wiem. Chyba nie wiem z czego. Port! Budujemy port. Mamy dużo drewna już, żeby zbudować statek, to dobrze. I budujemy port. Port zbudujemy z normalnego dirta. Ten port skasujemy, który tutaj mamy. Okej. Czym ja chciałem kasować? Ten skasujmy.
Tak jest. Ale tu już nie musimy kasować, tu już nie musimy. Statek powstanie tu. Dobra. Drewno. I budujemy okręt. Dobra, kochani, wiekopomna chwila! Fantastyczna sytuacja! Budujemy naszą nową łajbę! Dobra, chyba będę musiał iść po ten napis Lazuli, bo i chyba się nie wyrobimy, wiecie, z tym wszystkim. Chyba będę musiał tak czy siak iść. No bo zobaczcie, jak zrobimy teraz... Jak zrobimy teraz tak... To już prawie nie mamy pewnie... No właśnie, dobra. Trzeba iść po napis Lazuli. Mamy poziom 20... O matko, jaki głęboki. Dobra, kopię pod siebie, jestem szalony. Kopię pod siebie, jestem szalony. Jestem szalony, kopię pod siebie. Kopię pod siebie, jestem szalony. Kopię pod siebie, jestem... Ups. Dobra, udało się przez... Jo! Dobrze, dobrze wykopałem pod siebie. Sid, dobrze kopiesz pod siebie. Ruda złota. Waszym zadaniem jest powiedzieć, ile będę miał złota z 11 złota. Czy wystarczy na lucky bloki? Dajcie znać, czy wystarczy na lucky bloki. Idziemy sobie w kierunku naszego domu, idziemy sobie, a tymczasem piątek z Sid samym trwa i już zaszło słoneczko i teraz zaczyna się taki fajny klimat, bo jak jest wiosna i prawda, jest już jasno, to jest fajnie, a potem zapada taki ten i pachnie tak, jak pachnie, no nie? Zawsze na wiosnę tak pachnie. Ta zima się skończy, śniegu nie ma i coś zaczyna pachnieć, bo do tej pory to nic nie pachniało, wszystko tylko zimne było w dotyku i w ogóle, a tak teraz zaczyna. Teraz zaczyna wszystko pachnieć. Znowu się dokopaliśmy do jakiejś jaskini. Warto ją przejrzeć. O, jest takie... O. W ogóle noc na dworze. O, święty mlecu, przystosuj nam tego Lucky Blocka, po to, żeby wyskoczył nam Lucky Set. Uc, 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 Lucky, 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 sensie, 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 niebo, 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 sensie. Słońce jest w horyzoncie, wyczarowałem słońce, które jest prosto nad nami i o to chodziło, prosto nad nami jest słońce, słońce, a pod nami zaraz Lucky Block. Kiedy słońce świeci na Lucky Block, to musi się udać ten fantastyczny skok. Raz kozie śmierć, mlece, wszyscy piszą na czacie, niech się stanie, wszyscy piszą na czacie, niech się stanie, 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 a teraz szybko moderator mówi na śniadanie. Niech się stanie, niech się stanie, niech się stanie, niech się stanie, moderator mówi na śniadanie. Niech się stanie, niech się stanie, niech się stanie, niech się stanie.
Powiedz na śniadanie! Niech się stanie, niech śniadanie.
Na śniadanie!
Jest! No powiem wam, że nie jest najgorzej. Że nie jest najgorzej. <laughs> Na śniadanie! Uhuhu! Niech się stanie na śniadanie drugi Lucky Sword. Ale kochani, teraz, dzięki temu, jak my mamy dwa Lucky Swordy, to czego więcej trzeba? Jeszcze je uenchantujemy. Mega, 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 mega. Niech się stanie na śniadanie. <laughs> Niech co ja wymyśliłem? Gościu podbija, a ja do niego pu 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 pu. Pu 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 pu. Ha ha! <laughs> Śmieszne.
No wszyscy po prostu zamordują mnie, jeżeli nie powiem, żebyś wykopał ten lód. Ale lodu nie ma w okolicy, więc nie wiem.
Zaraz lód wykopiemy, spoko, tylko zrobimy ten właśnie, bo tak jak mówi, nie ma lodu. Nie! Żagle w górę! Żagle na maszt! Sid jest! Teraz wypływa na przygodę! Statek zadokowany, enchanting, wszystko jest. Żegnaj moja stara łajbo! Moja stara łajbo! Gdzie tak nie ja, a przy niej ten mas. I mam nadzieję, że zaraz będzie faila i Rusy. Ruszył! Wszyscy piszą hurra! Wszyscy piszą hip hip hurra! Mamy nowy epicki statek wybudowany na live'ie. Co za rewelacja! Płyniemy w poszukiwaniu lodu! Lodowa kraino! Przybywam! Uwaga, uwaga! Odbijamy na lewo! Co za fantastyczna scena! Pa, pa! Tutaj walczyliśmy ze smokiem. Ależ to były czasy, moi kochani widzowie. Odpływamy. Żegnaj nasze obozowisko. Żegnaj nasza stara łajbo. I płyniemy naszym nowym statkiem w nieznaną przygodę. O kurde, blaska, słuchajcie, ale jestem podekscytowany. Tylko to płynięcie to może trochę potrwać, jak tak teraz na to patrzę. Trzymajmy się lądu. Panie kapitanie Sidson, zmień kurs, nie spadnij ze statku, bo to byłby fail życia. Zmieńmy kurs. Tak jest, panie kapitanie Michał. A, tak się bawię, wiecie. Nie ma go tu, ale trudno. Fajnie płyniemy! <laughs> Płyniemy na przygodę, ale super! Ale książka, zboczona książka dalej wisi w powietrzu i... Co ona tutaj? Hej. Wysyła mi jakieś... Ona mi wysyła... A nie, to ryby pod nami giną, dobrze. Okej, płyniemy blisko lądu, pod nami rafa kolazowa. Kurde, robi się płytko. Wpływamy na płycizny, kapitanie Sidson. Bardzo mało widzimy przed spodem, bo się canki nie robią. A lodu jak nie było, tak nie ma, jak na złość. O Boże, pójdę po ten lód, bo tak prosicie, bym was zdradził, gdybym nie poszedł.
Dobrze, że ten statek odcumowałem, bo byśmy na niego nie weszli. Okej, płyniemy. Może tu znajdę gdzieś, po prostu pójdę nogami. Ale fajna ta łajba, co? Zarąbista łajba książkowa. Książkowa łajba. Widzicie? <gasps> Wioska i lód. Jakaś znajoma ta wioska. Nie, nie znajoma. Nie mówcie mi, że jestem przy swoim domu. Starym. Nie, to byłoby niemożliwe. Dzień dobry! Czy ja tutaj nie mieszkałem kiedyś? Nie, na szczęście nie. No nie! Jestem przy swoim starym domu! No <laughs> nie! Sid popłynął normalnie do swojego starego domu. Dobra, no to nawet fajnie. O, idziemy go odwiedzić, poczekajcie. Pójdziemy go odwiedzić. Nie, najpierw lód wykop, idioto. Dobra, już. No nie da... Jest! Dał nam lód. Uff, dobra. Teraz Ice Chest. Ice Chest. Ice Chest robimy z 4 lodów. Muszę zrobić aż 4 lody. Okej, ale numer, że popłynąłem do domku, no nie? Jakimś skrótem popłynąłem do niego. Może byśmy pozbierali po drodze, jakbyśmy gdzieś był dobrze. Jest! Patrzcie. Marihuanina nasza przydomkowa. Kurczę, zbiorę ją, bo jeszcze ktoś pomyśli, że... Ha, cześć! Cześć, Sasko, cześć! Nie wziąłem was ostatnio! To teraz was wezmę. A, bo dobra, nie, stójcie na pamiątkę. Cześć, domku! Stary domek! Wow, tutaj mamy dużo rzeczy w ogóle. Możemy coś z niego zabrać teraz, co wtedy nie zabraliśmy. Stary domek, ale super, dobra. Miło było, ale się kuźwa skończyło. Aha. Za, tu był nasz domek i wypłynęliśmy. Teraz jesteśmy, kurde, z 304 klatki dalej, no. Super, normalnie. <laughs> Idziemy na statek i żegnamy się. Do zobaczenia na następnym live w piątek o 18. Ten live będzie odcinkiem. Na pewno będzie odcinkiem na YouTubie, jeszcze nie wiem kiedy, może w poniedziałek. Dzięki za oglądanie do końca. Link do subskrypcji znajdziesz tu. Kliknij. Pamiętaj też o komentarzu i łapce w górę. Do zobaczenia już wkrótce.